Cześć! Dzisiejszy obiad Zero Waste powstaje w romantycznych warunkach, ponieważ od półtorej dnia wieją tak silne wiatry, że pozwalało u nas drzewa, które porwały linie elektryczne i nie ma prądu. Także dzisiaj robię taki obiad w warunkach polowych, ale jak wiadomo, w mojej kuchni nic się nie zmarnuje, więc omroziłam kurczaka ze świąt Bożego Narodzenia, ponieważ nie zjedliśmy wszystkiego, więc postanowiłam pomrozić go w takich małych porcjach sosowych. I robię sos czyściciel. Ja go tak nazwałam, ponieważ czyszczę wszystko, co zostało w lodówce, jakieś marchewki, pietruszki, wszystko to, co zostało. Tarkuję, czyli marchewkę, pietruszkę, selera, ale z przewagą marchewki i cebulkę. I muszę podświecić tutaj. O, taki tutaj się sosik nam gotuje. I później, kiedy już pokroimy cebulkę w takie grubsze piórka, podsmażamy ją na maśle, zaraz dodajemy marchewkę starkowaną, jeszcze można też marchewkę w talarkach, starkowaną pietruszkę, starkowanego selera, to wszystko przesmażamy razem z cebulą i z kilkoma kulkami pieprzu czarnego. I jak już to przesmażymy, możemy wrzucić do garka z zimną wodą i wrzucamy właśnie tego obranego kurczaka. Dodajemy jeszcze, można kostkę mięsną, albo jak ma się jakiś bulion, który został tu bulionu. No i wstawiamy to na malutki gaz i tak dusimy. I niech to się dusi w sosie własnym. No potem można doprawić jakimi tam przyprawami sobie uważamy. Zagęścić zasmażką z mąki, czyli na patelnię dajemy tak, no nie wiem, no tak na oko, myślę, że z 50, nie, 30 gram masła roztapiamy, jak ono się już tak fajnie roztopi, wtedy dodajemy mąki przesianej i przesmażamy to. Przesmażamy, przesmażamy i potem wlewamy to do gotującego się sosu. Tak zagęszczony sos, możemy dać jeszcze troszeczkę śmietany 30, żeby był słodszy. I już, i w sumie mamy gotowy obiad z resztek, ale wciąż dobrych, więc tak nie marnujemy pieniędzy i wszystko się zużywa. Do tego ziemniaczki gotujemy, no i jakaś sałatka, na przykład marchew starkowana na drobnych oczkach z majonezem. Super obiad nawet na 2 dni. Także mam nadzieję, że spróbujecie, a nam oddadzą już niedługo prąd i naprawią tę linię.
Bo w zamrażarce mam kaczkę i bardzo bym nie chciała, żeby się rozmroziła. Chyba że po prostu jeśli już do jutra nie oddadzą nam prądu i kaczka nieszczęśliwie się rozmrozi, to będę po prostu ją gotować albo tutaj dusić na parze, albo smażyć, już wszystko po prostu co się da. No, ponieważ piekarnik też nie działa, bo nie ma prądu i nie można nastawić godziny. No, jeśli ma się piec na drewno, to chyba się odżegnamy z tymi wszystkimi piecami kaflowymi, które tak wszyscy pieczołowicie burzyli w domach. Bo teraz o, nie ma prądu i już jest problem. A jak ktoś jeszcze ma kuchnię indukcyjną, to już nawet sobie obiadu nie ugotuje. Chyba że ma jakąś małą butelkę gazową z palnikiem, to wtedy coś tam może pomyśleć. No ale w takich wypadkach to trzeba zjadać to, co jest w lodówce i jeśli się już wszystko to, co w zamrażarce rozmrozi, to po prostu gotować. No, także mam nadzieję, że ktoś spróbuje zrobić sobie taki sos. Naprawdę to tak jak z mięsem z rosołu można robić pasty na kanapki. Jeśli byście chcieli więcej takich właśnie przepisów, jak nie wyrzucać, nie marnować jedzenia, to proszę dajcie znać w komentarzach. Ja chętnie taki filmik nagram, ponieważ no, u nas to, jak mówi mój mąż, to nawet by pies na podwórku z tych resztek obiadowych nie przeżył. <laughs> Więc no nic się nie marnuje. Naprawdę najwięcej pieniędzy ucieka przez kuchnię. I to każda gospodyni domowa powinna wiedzieć i temu przeciwdziałać. Także mam nadzieję, że ktoś się podejmie zrobienia sosu czyściciela, sos czyściciel z ziemniaczkami, bardzo smaczny, jak najbardziej polecam. Także życzę smacznego i mam nadzieję, że ktoś spróbuje. Na razie.